Witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakazany Ogród. Dzisiaj witam Was w jesiennej odsłonie Zakazanego Ogrodu i zabieram na jeden z odcinków, który najbardziej lubicie. Pokażę Wam prace ogrodowe, pokażę Wam kilka rzeczy, które pewnie wiele z Was potrzebuje zrobić jeszcze jesienią. Zapraszam na ten odcinek.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling.
Czy Wy widzicie moją radość? Udało się. Udało się. To była rabata, którą kiedyś nazwałam rabatą porażką, ponieważ w pewnym momencie ta rabata została totalnie zniszczona przez octowca. Sumak octowiec. Ja będę przed tym przestrzegać naprawdę na dużej ilości filmów, ze względu na to, że sumak octowiec niestety, ale on jest bardzo inwazyjny i puszcza ogromną ilość odrostów. U nas, gdy właśnie tak sobie pięknie podrósł, przepiękne drzewo, naprawdę przepiękne, ale jak puścił odrosty, to całą rabatę, która kiedyś naprawdę wyglądała fajnie, po prostu nam rozwalił. Niestety odrosty wychodziły wszędzie, spijały wszystkie wartości odżywcze, wszystko, całą wodę po prostu, wszystko. I tak naprawdę nawet takie, wiecie, rośliny jak szałwia omszona, która po prostu powinna fantastycznie rosnąć, to nawet takie rośliny jak szałwia, jeżówki po prostu nie chciały nam na tej rabacie rosnąć. Zdecydowaliśmy się w końcu wziąć za tą rabatę, ja Wam już o tym mówiłam na kilku odcinkach, no i zrobiliśmy. Pozbyliśmy się tego octowca i na tą rabatę e, zrobiliśmy naprawdę takie mocne działanie, ponieważ wjechaliśmy tutaj traktorkiem. Ja nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, być może jakiś mężczyzna mnie tutaj ogląda i podpowie, bo to już mój mąż tutaj myślał, jak to tutaj zrobić to, ale my tak naprawdę zmieliliśmy wszystko, co było na tej rabacie, więc te korzenie tutaj nie zostały tylko tak jakby glebogryzarką, tak po prostu na jakiejś takiej małej powierzchni e, zmielone, tylko naprawdę bardzo głęboko zostało to wszystko po prostu tak przemielone, żeby tutaj już tego nie było, jeżeli cokolwiek takiego się jeszcze znajdowało. Oczywiście te większe, które nam się udało, to po prostu wyciągaliśmy ręcznie. Następnie zrobiliśmy murki. Murki nasypaliśmy jeszcze ziemią i na to wszystko jeszcze poszedł kompost. Ja tutaj jeszcze będę dawać obornik granulowany, ponieważ chcę, żeby przez właśnie jesień, zimę to wszystko mi się jeszcze w miarę fajnie użyźniło, bo tutaj naprawdę nie dość, że zrobiliśmy inwazyjne działanie po prostu tego życia, po prostu które gdzieś tam pod ziemią jest. Jak wiecie, ja zawsze robię rabaty na kartonach, to tutaj po prostu nie dało się tego inaczej zrobić, bo te korzenie to już po prostu byłaby rabata z octowców.
I co? Mamy tu już różę The Fairy. Będzie tu jeszcze jedna, jedna odmiana róż. Nie będę Wam mówić na razie jaka, jak ją posadzę, to Wam powiem, ale przyszły mi róże, które tutaj nie były absolutnie planowane, ale są to róże, na które bardzo polowałam ze względu, że są to róże pana Łukasza Rojewskiego. Jak wiecie, jestem ogromną miłośniczką róż i myślę, że po prostu jeżeli w Polsce są stworzone fajne odmiany, to ja muszę mieć te róże. No i róże pana Łukasza po prostu coraz bardziej naprawdę są słynne i coraz bardziej znane. Mnie w tych różach, oprócz tego, że te, które wybrałam, są jak dla mnie po prostu przepiękne i pachnące, to jeszcze mnie bardzo skusiło to, że podobno są naprawdę takich bardzo trudnych warunków mrozoodporności i znoszą naprawdę takie bardzo niskie temperatury, nawet do trzydziestu paru, minus trzydziestu paru stopni. Jak wiecie, ja bardzo lubię róże kanadyjskie, ze względu na to, że są właśnie takie łatwe w obsłudze, pod względem tego, że nie trzeba je na zimę w żaden sposób kopczykować. To podobno właśnie z tymi różami jest też bardzo podobnie. Co wybrałam, słuchajcie? Wybrałam różę Matka Smoków, czyli Daenerys. Jeżeli oglądaliście Grę o Tron, to zaraz <laughs> zrozumiecie, że tak naprawdę wybrałam wszystko, co związane z Grą o Tron. Co prawda tylko trzy odmiany, ale spektakularne i duże. Jedną z tych odmian będę musiała przesadzać, ponieważ chcemy ją sadzić na winnicy, ale ma tam iść na pergolę, więc tak naprawdę dopiero musi tam powstać pergola, musimy troszeczkę też tam właśnie zadbać o glebę teraz na jesień, więc wsadzimy ją na razie tutaj. I mamy tutaj smocze zęby, jak również Winterfell. Są to naprawdę przecudowne róże, z czego Winterfell jest właśnie różą pnącą, w związku z tym będę tą różę przesadzać. Jeżeli chodzi o róże smocze zęby, jest to przepiękna taka morelowa róża, taki naprawdę piękny, lekki, fajny kolor. W zasadzie powiedziałabym, że nawet taki idący trochę w kremowy. Myślę, że naprawdę będzie świetnie wyglądać. No i oczywiście róża Matka Smoków, to jest taka właśnie róża parkowa, spektakularna, duża i Matka Smoków na pewno tutaj zostanie na tej rabacie właśnie z tyłu i teraz wspólnie ją wsadzimy. Jeśli przyjdą Wam róże z gołym korzeniem, pamiętajcie o tym, żeby je dobrze namoczyć. Przeważnie swoje róże moczę około dwadzieścia cztery godziny i nie moczę samego dołu, staram się też zmoczyć górę. Bardzo ważne jest to, żeby też tutaj właśnie ta część podkładki była zmoczona. Róże z gołym korzeniem są o tyle fajne, że naprawdę bardzo dobrze się przyjmują i jeżeli wsadzicie je na jesień, to one kolejnego lata naprawdę będą już spektakularne i będą fajnie wyglądać. Ja widzę naprawdę dużą różnicę w stosunku do tych róży, które sadzę jesienią, a do tych, które sadzę wiosną. To jest tak naprawdę jakby jeden sezon mniej. Słuchajcie, to są róże, które naprawdę mają piękne sadzonki, bardzo fajnie, bujnie, prosto rosnące. Natomiast wiem, że wiele osób na przykład nieraz mówi, że dostaje sadzonki, które na przykład tylko na jeden bok idą róże. Ja unikam tego typu sadzonek, ponieważ zdarzyło się, że nieraz myślałam, a dobra, ta róża później puści jakoś fajnie pędy i będzie to wszystko dobrze rosło. Natomiast niestety okazało się, że Więcej mi po prostu puszczała na przykład dzikich pędów z podkładki, niż po prostu rosło to dobrze. Jeśli chodzi o taką różę, oczywiście musimy zrobić dość głęboki otwór, ale jak widzicie, ona ma już podcięte korzenie, więc tak naprawdę ten otwór nie jest aż tak duży, ale bardzo ważne jest to, żeby te korzenie się nie zaginały Wam w żadną stronę, tylko miały możliwość właśnie rosnąć sobie po prostu w tej ziemi swobodnie. To podcięcie korzeni robi zwykle już szkółka, ale ja na przykład zauważyłam, że w tych moich różach, które otrzymałam, jedna z róż nie ma podciętych korzeni. Nie wiem, być może jakieś przeoczenie, więc będę też te korzenie sama po prostu delikatnie skracać. To powoduje, że dzięki temu ona puszcza więcej tych właśnie mniejszych korzonków. To jest trochę tak jak z rozkrzewianiem się właśnie tej góry róży, to ona się fajnie po prostu rozkrzewia od dołu. Wiele osób pyta mnie, czy podkładka ma być nad ziemią, czy pod ziemią. Słuchajcie, podkładka ma być pod ziemią, nie głęboko pod ziemią, ale lekko pod ziemią. Dlatego ważne jest, żeby po wykopaniu dołka na przykład przyłożyć sobie tego typu deseczkę i zobaczyć, czy podkładka róży będzie szła właśnie nad tą deseczką, czy pod deseczką po przysypaniu. No dobra, słuchajcie, biorę się za kopanie. Słuchajcie, ta ziemia jest tutaj bardzo mięciutka po tym wszystkim, które, po tych wszystkich zabiegach, które zrobiliśmy, ale mimo wszystko trzeba dołek wykopać większy.
If I could hear my father's voice, he would tell me to move on. He would say I'll be just fine.
Mój dołek już wykopany. Jak zobaczycie teraz, moja róża jest tak wkopana, że jak przyłożę tę deseczkę, to podkładka właśnie znajduje się lekko pod ziemią. I chodzi o to, żeby po prostu ta róża się dobrze ukorzeniła cała, czyli ta, ta część szczepiona, żeby korzenie naprawdę fajnie poszły, ale żeby też tutaj fajnie przykryć to miejsce szczepienia. Powiem Wam, że gdy wkopuję różę i widzę, że są dżownice, to się naprawdę cieszę. Śmieję się, bo jako dziecko to się bałam po prostu dżownic, ale jako miłośniczka ogrodu bardzo cieszę się, gdy je widzę. Słuchajcie, w momencie, w którym już wkopiecie taką różę, bardzo dobrze jest oczywiście uklepać ziemię dookoła. Moje buty to już po prostu totalnie są e, ubłocone, ale e, jeżeli tak późno wsadzacie taką różę, jak ja w tym roku, no w tym roku wsadzam je tak późno ze względu na to, że też je późno otrzymałam, ale powiem Wam, że jeżeli tak, tak późno wsadzacie tą różę, to od razu ją całą po prostu zakopczykujcie, tak żeby wszystko przykryć, no bo ona tak naprawdę potrzebuje teraz dodatkowej jeszcze ochrony.
Drinking wine until the dawn. Drinking wine until the dawn.
Słuchajcie, nim przejdziemy całkowicie dalej na ogród, chciałam Wam pokazać po prostu, <laughs> jaka natura jest zabawna. Ja w tym roku dosadziłam tutaj jeszcze powojnika Polish Spirit, ponieważ on naprawdę jest taki fajny, po prostu bardzo długo kwitnie. No i zobaczcie, ten, ten drugi powojnik, który tutaj mam, on po prostu całkowicie uschnął, natomiast ten, proszę bardzo, super wygląda po prostu dla tych, <laughs> na tle tych brązowych liści, to wygląda, jakby właśnie ten brązowy zakwitnął. Także powiem Wam, że urok jesieni jest naprawdę zaskakujący.
Thinking about you.
Jesteśmy już naprawdę grubo za połową listopada. Można powiedzieć, że to jest nawet końcówka listopada. Zobaczcie, super tunia w gruncie. I jeszcze kwitnie, ja nie wiem, po prostu szalona. No i oczywiście pomponella. Ja nawet myślałam o tym, żeby pomponellę wsadzić na nowej rabacie i waham się między nią a taką jeszcze jedną wybraną różą, ponieważ pomponella ma tutaj też taki właśnie mocny kolor i ja ją uwielbiam, naprawdę, no jest po prostu boska. Chyba naprawdę nie ma odcinka, w którym bym jej nie polecała. Co dzisiaj jeszcze planuję zrobić? Planuję skrócić moje hortensje Strong Annabelle. Pamiętajcie, że hortensje krzewiaste, drzewiaste, bukietowe możecie już jesienią skracać. Cięcie jesienne powoduje, że one po prostu mają później mocniejsze pędy, więc jeżeli macie problem z pokładaniem się pędów, którykolwiek odmianie, na przykład Polar Bear lubi się tak pokładać, czy nawet młody Vanilla Fraise lubią się też pokładać, to możecie śmiało je właśnie teraz końcem listopada, w taką właśnie pogodę jak dziś, bez problemu ściąć. Ja moje hortensje Annabelle Strong ścinam na około dziesięć centymetrów. Świetnie się to sprawdza, zobaczcie, jakie one mają już pędy. No i tutaj tak naprawdę też widać po prostu, gdzie są te oczka. Wiosną też to widać, ale jak ktoś dopiero zaczyna z ogrodem, to czasami zastanawia, co to są te oczka. No to oczka to są właśnie te wystające części. I tak naprawdę, jeżeli chcecie, te pędy jeszcze nie są tak do końca zdrewniałe, możecie śmiało ukorzeniać je w ziemi w doniczce. Wystarczy tylko tak naprawdę skrócić taki pęd i tu, tak żeby nam ten, te oczka weszły właśnie do doniczki. E, skracamy na około dwadzieścia pięć centymetrów. O! I też sobie je właśnie wkładamy do ziemi, żeby nam po prostu ukorzeniły się. Niektórzy lubią zostawiać hortensje na zimę. Ja powiem Wam, że uwielbiam ich widok, ale później u nas właśnie ze względu na te wiatry w ogrodzie, jeżeli nie macie takich wiatrów, to myślę, że możecie naprawdę śmiało zostawiać też, jeżeli macie oczywiście mocne pędy, ale przez te wiatry ja po prostu ścinam. Natomiast zobaczcie, jakie piękne, naprawdę piękne, już zasuszone są te hortensje. No dobra, biorę się za cięcie.
On your face. You told me about the hidden place. Something in the atmosphere. You're always here, you always.
Zrobiłam dla Was odcinek o pielęgnacji hortensji na zimę, o okrywaniu hortensji, które trzeba okryć, o obcinaniu, ścinaniu tych hortensji, które trzeba ściąć. Koniecznie go zobaczcie. Tam dostaniecie więcej informacji na temat właśnie cięcia hortensji i też hortensji Annabelle Strong. No dobra, idziemy dalej.
To laugh and time to heal. My favorite song is on repeat.
Nie ma też odcinka, żeby ktoś nie pytał mnie, co to takie właśnie fioletowe tutaj jest. To jest szałwia Amistad. Ona u nas po prostu jest jednoro-, jednoroczna. Wymarza, aczkolwiek ja jestem i tak w szoku, bo zobaczcie, jak ona dalej niesamowicie wygląda. I tu są tylko dwie sadzonki. Jeżówki, które tutaj wkładałam, również kwitną. <laughs> Ja tu widzę, że po prostu mój ogród trochę chce tej jesieni, a trochę nie. Taki, hmm, taka niezdecydowana kobieta. Ten ogród chyba, chyba, chyba jest kobietą.
Wishing that
I zobaczcie, co Wam tutaj chcę pokazać. Moje wymarzone, wiśnione trawy pampasowe. To jest dopiero jej trzecia zima. I w zeszłym roku pamiętam, że mój mąż ratował mnie po prostu z tymi trawami, bo po prostu też było tak długo fajnie i zapomnieliśmy o nich i nagle przyszedł śnieg i mój mąż o tym śniegu po prostu na tych wichurach szedł ratować te nasze trawy. Ponieważ trawy pampasowe na zimę trzeba wziąć całe, związać w chochoł. Niestety, ja teraz nie mam rękawiczek, ale te trawy mają tak po prostu ostre źdźbła, że naprawdę trzeba bardzo mocne rękawice mieć. To takie nawet zwykłe ogrodnicze, takie zwykłe ogrodowe rękawiczki zbytnio się nie sprawdzą i powiem Wam, że to jest też takie mocne związanie, że albo trzeba to zrobić dwie osoby, albo naprawdę mężczyzna musi tu się mocno nagimnastykować. Mój mąż w zeszłym roku pociął sobie ręce na tych trawach, mimo tego, że miał rękawiczki, dlatego te trawy u nas on <laughs> zabezpiecza. Nie dlatego, że sobie pociął, tylko dlatego, że naprawdę trzeba po prostu tego mieć siłę. Ale to już jest taki moment, kiedy można spokojnie te pampasy ściąć. Ja je też ścinam dlatego, że boję się, że one mi się po prostu uszkodzą w ogrodzie właśnie przez te wiatry, które u nas są, przez zimę. I zobaczcie, teraz ten pióropusz nie jest jeszcze taki puszysty, bo troszeczkę padało, więc on się składa. Natomiast w momencie, gdy weźmiecie go do domu i wysuszycie suszarką, to on po prostu rozkłada się niesamowicie. Słuchajcie, tylko z tej trawy mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mam dziewiętnaście takich właśnie pióropuszy. Śmieję się, bo moja przyjaciółka dostanie też takich pióropuszy trochę, bo jej obiecywałam. Także biorę się za ścinanie.
That I'm thinking about you. Ooh, I'm thinking about you. Ooh, and I'm wishing that you knew.
Słuchajcie, pierwszy bukiet jest. Zobaczcie, jaki potężny. Oczywiście, że się trochę poraniłam, nie miałam rękawiczek, no i mam za swoje. Naprawdę, to jest jak kartka papieru, więc naprawdę trzeba bardzo uważać. Ale zobaczcie, jakie one są piękne. Coś niesamowitego. Niesamowite. Z takich traw możecie zrobić też fantastyczne wachlarze. Ja taki wachlarz planowałam, żeby mieć później jako dekorację na taras, ale zrobię go wiosną, pokażę Wam właśnie później, jak dzięki takim fajnym trawom można udekorować sobie własny taras.
Ooh, That I'm thinking about you.
Jesteśmy na mojej rabacie z kartonów. Jeżeli nie oglądaliście odcinka, jak takie rabaty tworzyć, to naprawdę na tym kanale jest kilka takich odcinków. Zobaczcie, bo to jest naprawdę jeden z szybszych, fajniejszych sposobów, który później też powoduje, że ziemia jest niesamowicie fajnie taka odżywiona, jest po prostu dużo bogactwo tego życia i ja po prostu no, ubolewam, że nie mogłam tamtej rabaty tak zrobić, ale dodatkowo będę ją pewnie ściółkować też właśnie kartonami. Na co zwrócić uwagę właśnie taką już późną jesienią, jeżeli robiliście właśnie w październiku tego typu rabaty. Ta rabata jest w takim lekkim ukosie, więc tutaj na przykład było ryzyko tego, że ta ziemia może zjeżdżać. Powiem Wam, że jestem zaskoczona, bo ona zbytnio nam tutaj nie zjechała, ale to też było spowodowane, spowodowane tym, że trzymaliśmy wilgotność tych kartonów, więc te kartony naprawdę tutaj świetnie przylegają, ale jest jeden minus, zobaczcie, tu gdzie troszeczkę jednak coś się poruszyło, wychodzi właśnie trawa i to są tylko te miejsca, w których właśnie ten karton po prostu się przesunął. Więc jesienią możecie jeszcze śmiało przejść przez ogród i takie miejsca po prostu przykryć jeszcze kartonem, oczywiście mokrym, i zasypać jeszcze kompostem i tak naprawdę wiosną nie będziecie musieli się zbytnio przejmować, że tutaj coś jeszcze Wam będzie wychodzić. Na tej rabacie chciałam Wam jeszcze jedną rzecz pokazać. Pamiętacie, wsadzaliśmy tutaj kocimiętki. Ja Wam mówiłam, że kupiłam takie troszeczkę większe kocimiętki i po prostu je dzieliłam po to, żeby mieć właśnie więcej tych kęp. Zobaczcie, jak one już świetnie się rozrosły. No tak naprawdę to było robione miesiąc temu i one już zdążyły się rozrosnąć, więc ja jestem w ogóle w szoku. Myślę, że w przyszłym roku naprawdę przepięknie one wypełnią tutaj e, granice właśnie tej rabaty. Wiele osób mnie jeszcze pyta, czy ja tutaj w ogóle sadzę rośliny cebulowe. Jak najbardziej tutaj rośliny cebulowe były pod kartonem, czyli w pierwszej kolejności w trawie były po prostu zrobione otwory, były zrobione na głębokość trzech cebuli i po prostu tutaj wsadzałam sobie akurat czoski ozdobne Purple Sensation. I co? I tak naprawdę na to poszedł karton i kompost, bo to wszystko po prostu nam, ten karton się po prostu rozłoży do wiosny. Te czoski bez problemu nam się tutaj przebiją, będą świetnie wyglądać. No mam nadzieję, że ta rabata naprawdę będzie taką moją z jednych z jedną z ukochanych rabat, bo naprawdę myślę, że może być tu coś fajnego. W jesiennych odcinkach pokazywałam Wam też róże, które kwitną bardzo długo jesienią. I śmiałam się, ponieważ pokazywałam różę Voyage. Róża Voyage jest naprawdę przepiękną różą. To już ona się tutaj delikatnie zamumifiko-, zamumifikowała. Przymrozki, pogoda, ale zobaczcie, ona <laughs> dalej puszcza kwiaty. Ja się śmieję, że ona sobie chyba pomyliła miejsca, w których ma rosnąć, bo naprawdę już jest zimno. Ja chodzę w zimowej kurtce, w czapce, a ona teraz wygląda najlepiej. I mam ją też na innej rabacie i żeby było zabawniej, jak były takie mocne upały, Ona wypuściła może jeden pęd, e, i kwitła tak naprawdę no właśnie na tym jednym pędzie. Natomiast po sezonie ona po prostu się rozkrzewia i rośnie naprawdę bardzo fajnie. Jestem po prostu ją mega zaskoczona. Oczywiście obok pomponela. <laughs> Tej pomponeli mam dużo w ogrodzie. I tu mam też bardzo fajnie rozwiniętą oliwię Rose Austin. Mam tutaj kilka sadzonek oliwii Rose Austin. Bardzo fajnie rosną. I tutaj też kilka moich siewek szałwi układałam, żeby one naprawdę fajnie po prostu się też w kolejnym sezonie przyjęły. No ale cóż, no powoli trzeba się z tym sezonem żegnać. Powolutku znowu słońce zachodzi, a mi jeszcze zostało trochę prac, więc dzisiejszy odcinek powoli też dobiega końca. Dostaję od Was bardzo dużo pytań na temat ogrodów widzów. Słuchajcie, dostałam od Was jeszcze fajną dawkę zdjęć. Czekam jeszcze na więcej. Oczywiście będziemy dalej jesienią, zimą robić transmisję właśnie z tego, jak wyglądają ogrody widzów. Także koniecznie piszcie na mój e-mail zakazany ogród Y T, czyli tak jak YouTube, małpka gmail kropka com. Ja będę mieć dla Was też jeszcze kilka oczywiście jesiennych niespodzianek. Mam nadzieję, że uda mi się więcej odcinków nagrywać. Wszystko zależy od pogody, ponieważ planuję dla Was też odcinki świąteczne z dekoracjami świątecznymi. Jeżeli na tym kanale jeszcze nie oglądaliście, to w zeszłym roku było bardzo dużo takich odcinków. Polecam Wam, żebyście sobie na nie zerknęli i już się tego ducha świątecznego wprowadzili. Między innymi jest nawet domek dla dzieci strojony, są świąteczne flower boxy, no i oczywiście dekorowanie domu. Ciekawa jestem, czy zostaniecie ze mną tej zimy i czy razem wejdziemy w nowy sezon, który mam nadzieję, że będzie jeszcze bardziej spektakularny. Dziękuję Wam za dziś.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along, and I can't help but feeling.